Peace ludziska, bardzo witam was bardzo serdecznie, aż mi się język plącze, ale jestem wyczerpany, wyczerpany ligą weekendową, psycha siadła, ale jest wbita ranga piąta, ja wiem, że na niektórych to może być zwykła ranga, ale to <clears throat> ci, co grali ligę weekendową, to wiedzą. Ja walczyłem teraz o wbicie tej rangi, ostatni mecz, z czego w pewnym momencie wygrywa-, przegrywałem dwa zero, a na końcu mecz kończył się pięć dwa. Także wyobraźcie sobie, co się działo. No po prostu podczas Totsów FUT Champions to jest, to psycha siedzi całkowicie. Znaczy trzeba mieć tą psychę silną właśnie, żeby wyjść z tego. W pewnym momencie miałem szansę na rangę czwartą, ale nie, nie, zbyt duże spocenie, zbyt duży tryhard. Także powiem wam, że yy, dla mnie i tak to jest duży sukces, ta ranga piąta. Mamy dwa player picki z Premier League, mam nadzieję, że siądzie coś fajnego, że siądą fajne karty. Yy, no, może siądzie Ronaldo, zobaczymy. No chociaż fajnie był taki Fernandes albo Ruben Dias, jakiś obrońca, bo z obroną u mnie generalnie kiepsko. Zaraz wam pokażę, jak wygląda sytuacja, ale napiszcie, pochwalcie się, czy w ogóle gracie w ligę weekendową, znaczy gracie, czy, no czy gracie ligę weekendową, czy w ogóle gracie. Uff, masakra. Nie będę grał w FIFA <laughs> chyba przez kilka dni. <laughs> Tak mnie to wyczerpało. Wczoraj grałem kilka meczy, przegrałem trzy, wygrałem dwa. No to jest skład, którym grałem. No i generalnie ta obrona, Kimpembe już, Kimpembe już nie domaga. To już na Totsy wam powiem, to jest za mało, zrobiłem sobie Benzemę. Ale statystyki trochę kłamią, w sensie jest to fajna karta, strzelił mi dwie bramki, ale generalnie jednak ten tutaj, ta równowaga siedemdziesiąt osiem w Totsach strasznie go gubi i przez to gubi piłkę. Eee, muszę Hendersona do składu z powrotem wkręcić, bo jest bardzo fajną kartą, a nie mam na tą chwilę za bardzo jak. Eee, Raspadori mnie tutaj bardzo zaskoczył, dwadzieścia pięć meczy, dwadzieścia cztery bramki, zacząłem go do pierwszego składu kłaść z powrotem z tego względu, że no jest bardzo dobrą kartą, nie żałuję, że go zrobiłem. No i Luis Suarez, czterdzieści trzy mecze, czterdzieści sześć goli, bramka co mecz praktycznie, no niezastąpiony, niezastąpiony. Jest trochę taki ociężały, mimo tego, że te staty ma takie wymaksowane, ale to przez sylwetkę, a generalnie no, karta, myślę, do, no już do końca gry praktycznie, także ciężko będzie go zastąpić. dwadzieścia dwie asysty, no statystyki po lidze weekendowej ma piękne, Neymarito dalej w formie, dalej sobie gra, czterysta meczy już prawie. Antony poszedł na skrzydło. E, tak go wymieniam czasami na skrzydło, na atak, ale Raspadori na ataku sobie lepiej radzi. No i tutaj obrona. Obro-, właśnie, no Lloris, jak to Lloris, no, no nie mogę na niego narzekać, no bramkarz dziewięćdziesiąt pięć overalla, jak ikona prime praktycznie, ale jednak powiem wam, że yy, no z obroną różnie, trochę się wylewało, trochę jestem na obrońców zły, trochę na siebie, ale uff, różnie to było, różnie to było. Dobra, zobaczmy jeszcze na szybko, kogo możemy trafić. Nie w zadaniach, przepraszam, tylko żeby nie przeciągać zbyt długo, ale fajnie, nie, no, tak tydzień temu żałowałem, że nie wbiłem tej czwartej rangi, tak teraz jestem absolutnie content, że wbiłem, bo to naprawdę tryhard był do ostatniego meczu. No jak widać, no Eee, no jest fajnie, jest fajnie. Potrzebuję piłkarza z Premier League, żeby tego Hendersona nie jakoś wciąć tutaj do składu, także tutaj, no mam nadzieję, że... Znaczy nie, że Alisson, no bo Alisson będzie fajnym potem foderem, albo, albo wtedy mogę obronę sobie z Premier League zrobić, więc to w sumie nie, nie będzie źle, ale no dobra, zobaczymy. Nie nastawiamy się, tylko otwieramy player piki, dwa piki, bo tak byłby jeden, a tak są dwa, więc i tak nie ma, no ta paczka to wiecie, dwa mecze brakowały do wygrania i bym miał paczkę z to całym Premier League lub Eredivisie. Mm, no to już byłby sukces, no bo tam możecie trafić karty za milion i jesteście zarobieni, ale Eredivisie też wam mogą wylecieć i może być taki troll, że wbijacie czternaście winów, tego sobie już w ogóle nie wyobrażam, i wam wylatują karty z Eredivisie, nie? To ja bym się, ja bym dostał szału chyba. Dobra, lecimy, bez przedłużania. Zobaczymy, czy warto było! Oj, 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 oj! Aż straciłem głos, warto było walczyć tak. Bernardo Silva yy, wjeżdża do naszego składu od miejsca. To jest, to jest karta do końca gry. Wszystkie staty na dziewięćdziesiąt prócz obrony i fizyczności. cztery na cztery. Dribbling na dziewięćdziesiąt osiem. Wytrzymałość dziewięćdziesiąt dziewięć. Wykończenie dziewięćdziesiąt jeden. No on chyba kosztuje sporo. On chyba kosztuje sporo. Potem sobie sprawdzimy. No Alisson poleciał, wykrakałem, ale pierwszy piczek już oddał. Już jest dobrze. Bernardo Silva do składu. Pewnie pójdzie na atak. Dać mu jakiegoś Huntera jeszcze, żeby te tempo zwiększyć, no z tymi statystykami to spokojnie. Nie, on mnie, <clears throat> on mnie, on mnie karał w tej lidze weekendowej. On mnie karał niesamowicie, także tutaj fajnie, że się trafił. I drugi Premier League, zobaczymy, drugi pik. Uwaga! Uj, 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 też dobrze, też dobrze. Hmm. Tu mam trochę dylemat. Ale chyba Trencik, kurde, brakuje mi takich fajnych obrońców. Declan Rice jest też fajną kartą. Zobacz sobie szybko na telefonie, ile kosztuje ten Rice, ale mocno mi się wydaje, że bo tu bez zastanowienia poleci Trent. Znaczy w sumie z zastanowieniem, ale zaraz zobaczymy. Declan Rice, pyk. Tocik kosztuje jego... No nie, nie, nie kosztuje. No sto ka. Rodri jeszcze mniej kosztuje od, od tego Rice'a. Eee, bo są te na, znaczy najsłabsze tocy, no. A Arnold kosztuje dużo. No Arnolda, kurde, warto nawet na obronę dać, nie? Znaczy nasz S O. No. No, na, chyba tak zrobię nawet, że na S O go wkręcę tak w tych starych Fifach, bo będzie na siódemce zgrania prawdopodobnie. Chyba. Muszę mieć Alisson na bramkę w sumie. Ale dobra, to będę potem myślał. Bez przedłużania bierzemy Trenta. Tak S P D już mam sporo. On będzie miał zgranie z Hendersonem zajebiste. No, no, idealnie tutaj. No, więc yy, piki. A właśnie, ile ten Bernardo? Bernardo chyba dużo.
Jezus, teraz wpisać. Wpisać Silva na Futbinie, tak nie wpisać nic. Bernardo Silva to z dziewięćdziesiąt cztery, on kosztuje... O, kosztuje zaskakująco mało, bo dwieście osiemdziesiąt tysięcy, myślałem, że kosztuje więcej. A to jednak pewnie Salah i Mane kosztują więcej. Ale to nic, to nie zmienia nic, bo i tak jestem zadowolony, tak jest jedna z fajniejszych kart, jakie można było trafić. Eee, więc super, eee, na pewno wyleci do mojej drużyny. No z tymi statystykami to na, na atak tutaj myślę, że z Suarezem w sam raz będzie śmigał. Więc super. Dobra, to player piki. Zobaczymy, czy jeszcze z paczek coś odda. Paczki tylko dwie, no. Mega skromnie, ale tutaj piki robią show. Mam nadzieję, że paczka Ultimate, kurde, odda jakiegoś totsika jeszcze. Zobaczymy. Otwieramy już bez zbędnego przedłużania. Paczka rzadkich zawodników. Do zapomnienia, do tylko fodder. O, chociaż informik tutaj Ziyech, no jakiś tam, no typowy fodder. Cahill na Quixel. I paczka Ultimate, to jest najlepsza paczka w FIFA? Chyba nie ma lepszej, nie? Ewentualnie jeśli mam dać nam Totsa tylko z tego. Nie oddało, oddało walkout. To jest yy, Verratti osiemdziesiąt siedem. No dobra, no foderek, nie? No foderek, no. I poza tym De Vrij i... O, o, fajna paczka, no. Dwie osiemdziesiątki piątki i osiemdziesiąt siedem, spoko. Ojeju, tu ile jest w ogóle? No to na Quixel wszystko idzie. Pyk. I to tyle. Tyle jeśli chodzi o ligę weekendową. Eee, jestem zadowolony z nagród. Jestem zadowolony, mogło być dużo gorzej. Nie ma paczki z totsami, ale to, to było, znaczy nie, że nieosiągalne, ale to... I tak się jeszcze udało się wbić tą rangę piątą, więc generalnie spoko. Ciekawe jak pójdzie za tydzień. Trzymajcie się, do zobaczyska. Napiszcie właśnie w komentarzu, czy wygracie weekendową ligę i jaką rangę wbiliście. I co wam dropło, jeżeli graliście. Do zobaczyska, hejos.